Witam Was, kochani. Przekaz od przodków i aniołów na weekend 9, 10, 11 styczeń, czyli piątek, sobota i niedziela. Relacje rodzinne, <clears throat> przyjacielskie, koleżeńskie oraz znajomości, relacje w pracy i praca, związki małżeńskie i partnerskie, singla czusie, słodkie bombelaczusie, no i karta na koniec, czyli podpowiedź albo odpowiedź do pytania czy problemu, który Was nurtuje. Ok, czekajcie, to przesunę sobie. Utrzymaj przestrzeń. No nie daj sobie wejść po raz setny na głowę. Utrzymuj przestrzeń. Ten weekend też jest odpoczynkiem dla Ciebie. Postaw granice tej osobie i nie pozwól, żeby ta osoba przekraczała Twoje granice. Wyłam się z rodowych schematów. I ktoś powie, co to ma w ogóle za znaczenie? Przecież praca to jest praca. Słuchajcie, <clears throat> rodowy schemat jest taki czasami, że jeżeli mamy, mówię hasłem, fatum i nie możemy znaleźć pracy odpowiedniej dla nas, to trzeba spojrzeć w program, który wgrywano nam za dzieciństwa. Podam przykład. Kiedyś miałam klienta, który nie mógł znaleźć pracy, ponieważ szukał pracy tylko i wyłącznie jako kierowca, bo tak mu wgrali rodzice, ojciec był kierowcą zawodowym, prawda? I tak mu wgrywano taki program. No i on oczywiście, ten klient, który znalazł tą pracę, zaraz ją tracił, czyli nie mógł znaleźć stabilnej pracy. Okazało się, moi kochani, że był to program wgrywany właśnie przez rodziców. Tak. Już nie będę tutaj się rozwodzić nad tym, jak to pomogłam przepracować temu człowiekowi, ale uwaga na te rodowe schematy dotyczące pracy. Że na przykład ty musisz siedzieć w tej pracy, nawet jak ci się nie podoba, bo przecież skąd wiesz, że znajdziesz inną pracę? Wiecie, uwaga, to może was hamować przed znalezieniem pracy lub przed zmianą pracy, tak? A dla tych z was, którzy pracują, robią to, co kochają, to nie słuchać osób, które będą próbowały wam wmówić, że to nie jest praca dla was. Tak czy siak, to jest czas ten weekend zajrzeć też w głąb siebie i wydobyć z siebie te schematy z dzieciństwa, z młodości, tak, które były wam wgrywane. Dajcie sobie na to czas po prostu. To jest weekend, więc znajdźcie też na to czas. Pary i związki małżeńskie. Śnij i podróżuj. No jeżeli macie dobry związek partnerski, małżeński, to oboje będziecie śnić, podróżować, tylko uwaga na pułapkę podróży wstecz, bo może dojść do konfliktu. Natomiast jeżeli wy macie te relacje niefajne, to wy macie Śnić, podróżować. I nie chodzi tylko o podróże, wiecie, takie, że zaraz wsiadacie w pociąg i jedziecie na drugi koniec Polski. Podróżować to jest też wyjść na spacer, żeby się przewietrzyć, żeby się zrelaksować. To jest też podróż w przyszłość, żeby zobaczyć tą przyszłość, tak? Z kim ją chcemy stworzyć, jaka ona ma być. To jest też podróż. Singlaczusie, poczuj się kochany i pocieszony. Hej, drogi singlaczku, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Taki jest przekaz. Masz się poczuć kochany i pocieszony. Tak? W ten weekend singlaczek robi to, co ja nazywam zawsze rozpieszczaniem siebie. Czyli rozpieszczaj się, drogi singlaczku. Dobrze, kochani, zadajcie sobie pytanie, a ja łyczek herbatki. Pozostań zakorzeniony i ugruntowany. Jeżeli zadaliście pytanie o relacje lowciam, że tak to określę ogólnie, to macie być zakorzenieni i ugruntowani, czyli wierni swoim, jakby to nazwać, swoim zasadom. Bądźcie wierni swoim zasadom. Tak? Jeżeli pytacie o osobę, która gdzieś tam was skrzywdziła, czy no gdzieś tam was skrzywdziła, no to jeżeli nie jesteście w stanie wybaczyć, to nie róbcie tego na siłę, tak? Pozostań zakorzeniony i ugruntowany. Nic na siłę. A ja Wam życzę, kochani, wspaniałego weekendu.